Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Imperium Aqua. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na tem o w tematyce doboru rybek do naszego akwarium, gdyż według mnie jest to bardzo ważna kwestia. Bardzo ważne jest to, że zanim zaczniemy w ogóle jakiekolwiek procesy czy też czynności związane z zakupem naszych rybek do naszego akwarium, powinniśmy przede wszystkim zdobyć odpowiednią wiedzę na temat e, doboru rybek do naszego akwarium. Oczywiście wiedzę to możemy zdobywać zarówno w sklepach, tam gdzie będziemy się zaopatrywali w nasze rybki. E, oczywiście to też może być e, nie do końca dobre, gdyż specjalista specjaliście jest nierówny, o czym już nieraz wspominałem na poprzednich swoich filmach. Dlatego też ja osobiście powiem tak, że stosowałem się do e, porad e, specjalistów w dziedzinie akwarystyki, ale przyznam szczerze, że dużo decyzji podejmowałem na podstawie e, wiadomości, które są zawarte w internecie. Wiadomo, dwudziesty pierwszy wiek, telefon, dostęp do internetu, nie ma problemu. Kiedy nieraz byłem w sklepie i na przykład chciałem kupić daną rybkę, jedna pani w danym sklepie akwarystycznym poleciła mi jedną rybkę, tylko że kwestia była tego typu, że gdybym tego nie sprawdził, popełniłbym ogromny błąd. Rybka ta była do litrażu czterysta pięćdziesiąt litrów, a ja chciałem ją kupić do litrażu sto dwanaście. Dlatego dobrze, że sprawdziłem i tej rybki nie kupiłem. <clears throat> Przejdźmy może teraz do sedna sprawy. Często kiedy kupujemy nasze rybki, yy, bardzo ważne rzeczy związane są przede wszystkim z kwestią, ile możemy kupić rybek do naszego akwarium. No i ta ilość no, nie ma nigdy według mnie do końca określonej odpowiedzi. Niektórzy podają różnego rodzaju przeliczniki, które czasem to są według mnie wiadomości jakieś wyssane z palca, w ogóle totalne bzdury, o czym Wam zresztą może teraz powiem. Yy, Jedna osoba powiedziała mi, że na jeden litr ryby yy, przypada yy, jedna rybka. No ale to nie jest do końca prawdą, no bo w zasadzie to, no to jest absurdne. No to co, do akwarium, które teraz widzicie tutaj, yy, trzydziestolitrowego mógłbym dać trzydzieści ryb każdego gatunku? No nie, to jest bzdura. To trzeba sprecyzować. Nano rybek, no może i mogłoby być trzydzieści, ale na pewno nie normalnie większych rybek, bo to jest totalny absurd. Tak samo, że na przykład na jedną rybę przypada półtorej do dwóch litrów wody. To też yy, nie jest do końca prawdą, w zasadzie to jest bzdura. No jak no na każdą rybę, jaką byśmy dali do naszego akwarium, przypadałoby półtorej litra czy dwa litry wody? No nie, nie stosujcie tego przelicznika. Innym przelicznikiem, już bardziej racjonalnym, jest na przykład, że na jeden centymetr ryby przypada jeden litr wody. No to już jest bardziej rozsądny przelicznik. Kolejnym przelicznikiem, który tutaj opowiada inny akwarysta, jest na przykład to, że bierzemy go na podstawie pewnej zasady. Przelicznik określony jest na podstawie zasady, że bierzemy długość naszego akwarium i dzielimy przez sześć. I wtedy nam to wychodzi. Dajmy na to, że mamy akwarium o długości sześćdziesiąt centymetrów, dzielimy przez sześć, czyli wychodzi, że na, możemy mieć w naszym akwarium rybki o długości dziesięć centymetrów.
To jest oczywiście tylko podany taki wstępny przykład. Yy, oczywiście ta zasada też yy, musi mieć yy, określenie i odzwierciedlenie do danego litrażu, jaki mamy, bo to też nie jest do końca takie proste. Yy, dlatego też, no mówię, ta zasada akurat według mnie już jest taka też bardzo yy, rozsądna. Ja natomiast przyznam szczerze, że podczas doboru rybek do swojego akwarium yy, stosuję się i odzwierciedlam do parametrów wody. Ja osobiście powiem tak, że nie wpuszczam wszystkich rybek jednocześnie, bo to też nie jest wskazane. Yy, dlatego też, yy, kiedy yy, już wpuścimy rybki do naszego akwarium, należy je obserwować i ja używam i stosuję yy, testy do parametrów wody, które będę omawiał na innym swoim odcinku. Yy, jest, są to yy, testy do parametrów wody z firmy Zoolek, gdzie sprawdzam przede wszystkim azotany, fosfor i potas. Oczywiście jest ich znacznie więcej, ja kupiłem sobie te trzy i te trzy kontroluję, gdyż według mnie najważniejszy jest azot i takie testy powinien mieć każdy w domu, gdyż on jest bardzo niebezpieczny dla ryb i może je oczywiście zabić. Także, że to przede wszystkim należy według mnie cały czas kontrolować i ja stosuję się właśnie na tym. Więc jeśli zadajecie pytanie sami sobie, ile możecie mieć rybek w swoim akwarium, ja uważam, że nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ktoś kiedyś powiedział, jeden z akwarystów, że może być tak, że robimy wszystko bardzo dobrze, niemalże książkowo i ciągle coś nie wychodzi, ciągle rybki padają, a nieraz robimy wszystko tak, że tak powiem, no na odwal się i nie sprawdzamy testu wody, mamy przerybienia i w ogóle i rybki nam bardzo dobrze funkcjonują. Ale oczywiście ja nie zachęcam do takiego czegoś, żeby stosować taką technikę, że a, co tam, może będzie dobrze. Ja uważam, że i tak lepiej jest się e, stosować do określonych zasad. Dlatego też według mnie najlepszą metodą na wszystko jest to, że po prostu kupujemy sobie rybki, wpuszczamy je w odpowiednich ilościach. Jeśli na przykład chcemy mieć ryby ławicowe, to nie kupujemy całej ławicy, tylko tak jak na przykład ja, pokażę może z bliskiej odległości, mam tutaj za bojownikiem e, bystrzyki e, Amandy, które właśnie tam pływają w tle. Mam ich około dwudziestu sztuk, to są malutkie rybki. Kupiłem najpierw połowę, oczywiście cały czas wszystko kontrolowałem, patrzyłem, czy dobrze mi one funkcjonują w akwarium. No i oczywiście robiłem testy wody. Jak wszystko było ok, kupiłem drugie dziesięć. Obecnie mam ich dwadzieścia. Także, że tak jak mówię, zachęcam Was do tego przede wszystkim, żeby yy, zanim cokolwiek zrobicie, zasięgnąć odpowiednich informacji w odpowiednich źródłach. Ja osobiście uważam, że internet jest bardzo dobrym źródłem, to jest kopalnia ogromna wiedzy, tam można wszystko e, przeczytać sobie nawet na poczekaniu w sklepie, będąc, ja tak nieraz robiłem, jeśli na przykład nie znałem jakiegoś gatunku rybki, ja na przykład zastanawiałem się, czy mógłbym ją na przykład mieć, to wtedy właśnie czytałem informacje w e, internecie i to mi już podpadało, czy na przykład mogę kupić dany gatunek, czy też nie.
Kiedy natomiast dochodzi do tego, że już podejmujemy już jakąś decyzję z doborem rybek, musimy sobie zadać najważniejsze pytania i kwestie z doborem ryb, takie jak jakie rybki do jednego zbiornika, czyli znowu się kłania wiedza. Nie wszystkie gatunki możemy trzymać w jednym zbiorniku, gdyż niektóre gatunki są agresywne. Oczywiście może się zdarzyć, że na przykład damy jakieś gatunki, które nie powinny być razem ze sobą, a i na przykład się nic nie dzieje, no ale tak jak mówię, może dojść do tego, że ryby będą się goniły, a to nie jest wskazane. Lepiej według mnie jest zawsze się zasięgnąć odpowiednich informacji i kupywać ryby rozsądnie, z odpowiednią wiedzą. Tak jak mówię, są też specjaliści, którzy no, mogą też pomagać w sklepach akwarystycznych z doborem danych gatunków ryb. Ja sam to zauważyłem, że jeśli mamy specjalistę, który na przykład chcemy na przykład kupić jakąś rybkę, to na przykład lepszy specjalista zawsze zapyta się, jakie gatunki już mamy, żeby nam odpowiednio doradzać. Kolejną rzeczą jest, ile ryb do jednego zbiornika, ale tak jak już mówiłem, na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, według mnie trzeba to po prostu kontrolować i bardzo ważne jest to, żeby właśnie nie przerybiać danego zbiornika. Kolejną rzeczą jest to, na co zwrócić uwagę podczas kupowania rybek. Jeśli kupujecie rybek, jak już kupujecie rybki, jak już wspomniałem w poprzednim jednym ze swoich odcinków, zwróćcie uwagę na to, czy ryby nie są właśnie chore, czy nic im nie jest, czy przede wszystkim nie ma gdzieś kwarantanny. No i w ogóle, no, jak będziecie mieli u siebie już, to w swoim akwarium, to także zwracajcie na nie uwagę podczas wpuszczania, czy wszystko jest ok, czy wszystko dobrze funkcjonuje. Jeśli nie jest jakaś choroba, no to nie ma sensu wtedy kupować nowych gatunków rybek do swojego zbiornika. No i jakie są konsekwencje ze złego y, kupowania rybek? No przede wszystkim no to, że możemy, tak jak powiedziałem już, no, kupować złe gatunki, y, czyli może dochodzić do y, scysji w naszym akwarium między naszymi rybkami. Kolejną rzeczą jest to, że po prostu no, kiedy kupujemy y, za dużą ilość rybek, no to wiadomo, że może dochodzić do przerybienia. Y, Często akwaryści nazywają to zupą akwarystyczną. To też jest bardzo złe, rybki nie czują się swobodnie, mogą być bardziej podatne na choroby. Jeśli kupujemy rybkę, która na przykład na początku jest mała, a potem nam gwałtownie rośnie, nie jest przeznaczona w ogóle do naszego zbiornika, ryba może karłowacić, a też jest wtedy bardziej podatna na choroby, no i ogólnie źle się czuje w danym yy, zbiorniku. Może Wam opowiem trochę teraz o moim prywatnym doborze. Jak tutaj widzicie na moim akwarium, yy, na nagraniu, jest to akwarium trzydziestolitrowe, w którym mam bojownika, który wiadomo, że jak na dosyć taką większą rybkę może oczywiście przebywać w małych zbiornikach. Jestem z niego bardzo zadowolony. Kupiłem go jakieś hmm, chyba z trzy miesiące temu. Bardzo ładnie mi tutaj prosperuje wszystko. Bardzo ładnie, że tak powiem, funkcjonuje oczywiście w moim akwarium. Jak wcześniej wspomniałem, z tyłu mam tutaj małą ławicę dwudziestu rybek bystrzyków Amandy.
No i mam nadzieję, że tutaj będzie gdzieś widać. Teraz obecnie się schowały, bo nie widzę żadnego. Mam tutaj też cztery kiryski, czterech czyścicieli. O, tutaj są widoczni z tyłu, mam nadzieję, że je zobaczycie. Chociaż będzie trochę ciężko, bo tam za liściem teraz są, ale widać oczywiście ich ogonki. O, może teraz trochę lepiej się wysłonił jeden. Mam tutaj też czterech czyścicieli w swoim akwarium i przyznam szczerze, że na razie, jak robiłem testy, wszystko ładnie funkcjonuje. Azot nie jest podniesiony. Cały czas oglądam swoje akwarium. Doglądam oczywiście swoje rybki, co jest bardzo ważne. Yy, przyznam Wam szczerze, że jest też takie coś, że yy, niektórzy do takiego zbiornika mogliby chcieć dać jeszcze więcej rybek, ja tego na razie nie robię, choć parametry mam dobre, ale nie chcę tego robić, bo tak jak mówię, ewentualnie może poszerzę swoją e, ławicę. Oczywiście dobór może być e, znacznie inny, na przykład pokażę Wam teraz e, moje drugie akwarium. Jest to akwarium sto dwudziestopięciolitrowe, gdzie możecie już zaobserwować znacznie inny dobór ryb, bo gdyż tutaj nie mam małych rybek ławicowych, tylko mam już znacznie większe gurami. Jak widzicie, mam tutaj ładne sztuki, mam też akarę z Maroni. No przede wszystkim tutaj akurat dominuje, yy, tak jak widzicie, gurami. Marmurkowe, złote i diamentowe. Mam też mozaikę. Także, że no tutaj, jak możecie zaobserwować, mam też czerwonobrzucha. Yy, także, że są też yy, oczywiście czyściciele, może będą widoczni gdzieś tutaj bardziej u dołu, tylko teraz, no tak jak mówię, się trochę schowały. Też to są kiryski. Możecie zaobserwować też mojego yy, tutaj w rogu. Yy, mam nadzieję, że jest widoczny. Pokażę Wam tutaj yy, ślimaczek. Mam go dosyć już długo. Jest to też jeden z rodzajów czyścicieli, który, te, który też Wam yy, polecam. Także, tak jak mówię, no akurat w tym akwarium zainwestowałem w większe rybki, tylko też nie kupowałem ich, że tak powiem, naraz wszystkich. Wolałem, że tak powiem, kupić, załóżmy, część, tak jak kupowałem gurami, to kupiłem cztery sztuki, później kupiłem kolejne cztery. Po prostu cały czas obserwując po prostu parametry wody i w ogóle wszystko, żeby stwierdzić, czy wszystko jest ok. Jak widzicie, mam tutaj też dosyć większy gatunek kiryśnika. Bardzo fajny czyściciel, przyznam szczerze, lubię je, jestem z nich bardzo zadowolony, bo fajnie mi urosły. Także, że jeśli chodzi o dobór rybek, no naprawdę macie ogromne pole manewru. Tak jak mówię, dobierając rybki, starajcie się po prostu, no tak jak mówię, no ta inf- informacja i wiedza na temat rybek jest bardzo ważna. Bo jeśli na przykład popełnimy błąd na starcie, no to potem można wymienić rybki, a czasami nawet trzeba, ale one, no mi się wydaje, że no, nikt by nie chciał tak co chwila zmieniać miejsca swojego zamieszkania, więc lepiej będzie, jak po prostu zastanowicie się konkretnie i dobierzecie odpowiedni gatunek rybek do swojego zbiornika i to po prostu zrobicie.
Chciałbym tu jeszcze dać Wam taką małą poradę. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem wcześniej, nie przesadzać z ilością rybek i ich wielkością, bo po co przesadzać i dawać nie wiadomo ile rybek do jednego zbiornika. Zawsze lepiej jest wziąć i e, dawać ryby po prostu terytorialne na danym obszarze, na przykład takie, które na przykład lubią pływać u góry, takie, które bardziej zasilają dno. Tak lepiej jest to po prostu zrobić, gdyż wtedy one też czują się lepiej. Yy, cały czas wszystko kontrolować, tak jak na przykład ja, czyli obserwować rybki, czy nie są chore. Yy, no i przede wszystkim robić testy wody, do których Was bardzo zachęcam. Jeśli na przykład nie chcecie sami kupywać u siebie testów i ich robić, to możecie przecież zawsze zanieść do jakiegoś akwarium. Jest wiele sklepów akwarystycznych, które wykonują za niewielką opłatą lub nawet w ramach jakichś tam zakupów testy. Najważniejszy według mnie jest ten test na azot. On jest bardzo ważny i powinien każdy go mieć w domu. No i przede wszystkim, jeśli mamy jakikolwiek dobór rybek, to ja Was zachęcam do tego, żeby w swoim akwarium znalazło się miejsce także na czyścicieli, takich jak kiryski, otoski, ślimaki i wiele, wiele innych. Ja natomiast powiem Wam szczerze, bardzo też lubię glonojady, choć wielu specjalistów uważa, że glonojad nie jest, jak sama nazwa wskazuje, typowo czyścicielem, tylko bardziej jest taką rybką ozdobną, która nie czyści nie wiadomo jak dobrze akwarium. Ale ja przyznam szczerze, że też właśnie chciałbym mieć takiego glonojadka, no na chwilę obecną go nie mam, ale mam nadzieję, że sobie za niedługo jakiegoś sprawię jeszcze jednego. Także tak jak mówię, do, do tego też Was zachęcam, żeby w Waszym akwarium znalazły się jakieś e, czyściciele. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł w doborze e, i informacjach, e, jakie będziecie podejmowali w przyszłości na temat właśnie doboru rybek e, i w ogóle. Także że zachęcam Was do oglądania kolejnych odcinków i póki co trzymajcie się. Cześć.